Cześć, z tej strony wujek Timo, ponieważ mi bardzo, ale to bardzo brakuje paliwa. Jak widzimy, nasze statki w ogóle nie mają paliwa, nasza flota jest bezużyteczna. Więc dobrze by zrobić było zmienić design. Gas Mining Station, ok? Więc oni mają small cargo bay, to jest za małe. Teraz mamy standardowe cargo bay, więc damy im zdecydowanie więcej. Nie mamy gas extractor komponenta, no przecież przed chwilą dałem im, czy nie? Gas extractor. Damy im co najmniej powiedzmy 5. Ok, i to będziemy musieli zrobić. Możemy im dać jeszcze Shockwave Torpedo. Nie, mamy już lepszą torpedę, mamy Velocity Shard teraz. Ok. To zmieńmy im te torpedy z łaski swojej. Jak mamy Velocity Shard, to damy im Velocity Shard. Ok. Dobra. Czy mają Standard Fighter Bay'a? Nie mają, ale teraz mają. Nawet im damy dwa, niech się dobrze bronią. Więc teraz najwyższy czas zrobić, ponieważ brakuje nam bardzo, ale to bardzo paliwa. Więc dobrze by zrobić, żeby mieli wszyscy paliwo. No więc damy im Small Cargo Bay. O no. To my teraz damy Standard Cargo Bay'a. Już mówiłem, przecież to zrobiłem, tak? Czy coś spieprzyłem sprawę znowu? Okej. One są olbrzymie teraz. I będą miały bardzo dużo paliwa. Okej, więc teraz mamy Ducalios Shield, to weźmiemy lepsze te... Weźmiemy lepsze te... O, za dużo, spoko. I mamy też Enhanced Armor, z tego co wiem, tak? To też damy do oporu. Ok. I to było na tyle. Więc oni będą Gas Mining Station, powiedzmy to będzie bigger, czyli będzie większa. Co my tu mamy? Command Center, Commerce Center, przepraszam. Ok. Ducalios Shield, czyli nowe tarcze. Docking Bay, Energy Collector, wszystko gra. 114 i 107. 114 Excess Energy, 107 Maximum Weapons Usage, dobrze. Ma Armor, ma Fission Reactor, Hub Module Life, dobrze, Long Range Scanner działa. Ma dwa hangary i ma torpedy. To trzeba będzie zrobić i to jest Gas Station. Ok, więc teraz zrobimy Ships and Bases, Mining Station, gazowe.
Mamy bardzo małe tych gazowych jakoś. Nie, przepraszam, rola. Ok, więc gazowe trzeba wszystkie tutaj zmienić. Ok, cool. Tak, wszystkie gazowe. Tak, trzeba wszystkie zmienić na zdecydowanie lepsze. Ponieważ brakuje nam paliwa jak cholera. I skoro już zmieniliśmy gazowe, to może zmieńmy też. Właśnie, to jest wszystko small cargo bay, więc to jest za małe. Fuel cell tak samo, trzeba dać standardowe. Mamy już lepsze, większe, więc standard cargo bay 40 i standard fuel 15, niech się cieszą. Damy co najmniej dwa hangary na myśliwce. On jeszcze ma Shockwave Torpedo, nie mamy lepsze torpedy. Więc Shockwave Torpedo spiernicza, damy Velocity Sharda na 107, a ma 115. Energy Collection potrzeba, jak widzimy. Ok, 120, 101 i jakie masz shieldy? Corvidia, to nie, to damy te lepsze. Ok. Dukalios bodajże. Dobra. I armor, Enhanced Armor, niech się cieszą. Dobra. Tu docking, ma dwa docking baye. To dobrze. Natomiast ta gas station, ile ma tych docking bayów tak naprawdę? Trzy tylko. Ale spoko. Zobaczymy, jak to pójdzie. Ci znowu chcą mi dać protection, ci protekcję. Ci chcą się podzielić, coś zdobyli. O! Secure and Harmony mówi: nie, ale my chcemy być z wami free trade. Dobrze, więc mamy nową rasę, Securans. Gdzie oni są? Ugnari w ogóle nas, wszyscy nas zaczynają uwielbiać. Jaka to jest rasa tutaj? Rinasan Federacja. Są Wikarowie, którzy nas nienawidzą. Minus 40. Ha. No właśnie. Jeszcze sprawdzimy, czy nasi inteligencja. Ok, nasi szpiedzy będą szpiegować, żeby zobaczyć różne te imperia. Ach, tu są Sekuranie. I oni chcą, Sekuranie chcą mieć z nami Mutual Defense Pact, żebyśmy my się nawzajem bronili. Tylko to jest beznadziejne, ponieważ oni są za daleko ode mnie i takim nic nie dam. Tak jak myślałem, ten Greenie został przechwycony przez Ungaryńczyków. Ale to jest ok, to są moi przyjaciele, tak? Tak sobie mówmy, że to są moi przyjaciele.
Gdzie jest Pearl? Pearl niech się zatankuje. Okej, Sekura mówi. O, następni są. Dobrze. Change relationship, free trade. Następna jest Sekurańczyków. Niebieska, tak? Przepraszam, zielona, coś koło tego. Gdzie oni są? Kurczę. Tutaj. Więc jak widzimy, te planety, co są niezależne, one się stają własnymi imperiami potem, więc mamy więcej imperium teraz i wszystkie te same rasy będą próbowały się nawzajem podbić. Dobra, tu są piraci. Tak. Gdzie mamy cashflow minus 20 tysięcy, więc to jest chujowo. No ale spoko, najpierw będziemy budować te gaz, jak to się mówi, gaz, wydobycie gazów. Będą mieli wszyscy te lepsze właśnie gas mining station. No i to musimy zrobić, to jest najważniejsze. Więc zobaczymy, co będzie w następnych widłach.